Hej, witajcie wszyscy, z tej strony Hansjasz. E, tradycyjnie jestem, powiedzmy, na wałach przy Odrze i na spacerze z moim psem. Niestety jest tak ciemno, że go nie widać, albo innymi słowy, e, mój aparat jest tak słaby, że po prostu nie jest w stanie uchwycić mojego pieska. Choć, o, teraz go widać, jak tak patrzę. Tu, tu jak widzicie jest księżyc i się odbija w tafli Odry. To tak powiedzmy, żeby umilić wam troszkę wstęp. A o czym będzie dzisiejszy filmik? Dzisiejszy filmik będzie o zrównywaniu jednostki, o zrównywaniu jednostki do całości albo całości do jednostki. W obie strony to tak działa i nie będzie on długi, bo ma w sumie takie jedno ważne przesłanie i myślę, że nie trzeba długo o nim mówić. Jak zapewne wiecie, wśród polityków, wśród policjantów, wśród ratowników medycznych, wśród księży, wśród nauczycieli, wśród uczniów, wśród e, pewnych grup społecznych, wiekowych i zawodowych e, wyrabiają się u różnych ludzi pewne opinie, czyli coś, co na ich temat sądzimy, coś, co ogólnie jest przyjęte, z góry narzucone jak, albo doczepione jak taka łatka, przeróżne stereotypy, czyli jak ktoś z was by nie wiedział, stereotyp, czyli coś, co jakby o danej grupie sądzimy, czy o danym człowieku, co tak naprawdę nie jest wspólne, nie ma nic wspólnego z prawdą. Taki przykład stereotypu wam powiem. Um, na przykład ktoś jest cyganem czy Rumunem, to zawsze kradnie. To jest taki przykład, taki typowy przykład stereotypu, który jest fałszywy, bo sam spotkałem osoby e, tej e, rasy chyba, jeżeli dobrze mówię, tak czy siak osoby, które były e, Rumunami czy Cyganami, z całym szacunkiem dla nich, które po prostu potrafiły normalnie porozmawiać i były normalnymi ludźmi. Więc zrównywanie w tym przypadku e, jakby jednostki do całości, w sensie całości do jednostki, bo się spotkało osobę, która um, żebrała, prosiła o pieniądze albo próbowała kogoś oszukać, no, no to jest to właśnie stereotyp, czyli coś, co sądzimy o kimś lub o jakiejś grupie na podstawie jednostki, a wszyscy tacy nie są. To jeżeli chodzi o definicję, powiedzmy, stereotypu, tak w bliższym wam języku. Nie wiem, ktoś jakąś buźkę tu namalował. Troszkę widać <laughs> na murze. Nie wiem, czy nie ostatnio, bo to nie widziałem tego wcześniej.
No, ale wracając jakby do tego, co mówiłem, jak już wam wyjaśniłem, o co chodzi w stereotypach, to co wam chciałem też przekazać, jeżeli chodzi o zrównywanie um, całości do jednostki. Weźmy sobie na przykład e, policję, to jest taki głośny temat ostatnio. E, co do policji, to większość ludzi, jak zauważyliście, sądzi o nich jednak źle. Ci, którzy sądzą dobrze, to mało kiedy się wypowiadają i dlatego tak mało słyszymy o nich dobrego. Um, jaką ja miałem styczność z policją? Powiem wam, że w życiu wzywałem policję dwa razy. Pierwszy raz, pewnie jakiś filmik kiedyś o tym zrobię, do jakich przypadków wzywałem do tej pory służby ratownicze, to pewnie was to zaciekawi. Um, to raz wzywałem policję do takiej dziwnej sytuacji, gdzie pan wybił ręką tylną szybę w jakimś aucie. Tata jechał ze mną i z bratem, skądś tam wracaliśmy i nie wiedzieliśmy, co się stało, więc ja zadzwoniłem na sto dwanaście i powiedziałem, że właśnie coś takiego miało miejsce. Jakaś kobieta też krzyczała tam ratunku i no nie miałem pojęcia, co się działo. Nie wiem, czy on miał na celu uratowanie czegoś życia, czy może to była agresja drogowa. Nie mam pojęcia. Tak czy siak wiem potem z pewnych źródeł, że policja się tym e, dobrze zajęła. A drugi raz, kiedy wzywałem policję, bo jakby była taka potrzeba, tak uznałem i też wtedy na sto dwanaście zadzwoniłem, to był moment, e, gdy byłem na spacerze z moim psem, no, też jakoś koło północy, czy nawet po północy, tylko że wyjątkowo jakoś w centrum, bo musiałem no, paczkę odebrać z paczkomatu i akurat wracając zauważyłem e, kłócącą się kobietę z dwoma panami, w tym jeszcze dodatkowo jakiś pan leżał e, mocno pijany i nietrzeźwy na przystanku. No i powiedzmy, że taka kłótnia się dosyć ostra rozpoczęła, potem tych dwóch panów groziło tej pani i um, zaczęły się przepychanki, używanie siły, kopanie przystanku. To taki wandalizm pomieszany z agresją, um, pewnie też pod wpływem, bo jeden z tych dwóch też był pijany i um, żeby ta eskalacja przemocy nie była większa, to zadzwoniłem e, na sto dwanaście. Nie wiedziałem, czy słusznie, ale operator mnie w tym utwierdził i po trzech minutach e, zjawił się radiowóz, no i Potem tam więcej, to się wszystko potoczyło, o tym wam szczegółowo pewnie kiedy indziej opowiem. I muszę wa, wa, a w sumie to do tego jeden szczegół wam powiem, co, z czym się spotkałem przy tym zdarzeniu, drugim, kiedy wzywałem policję, mianowicie z tym, że jak byłem wtedy na spacerze z psem, to gdy złapali, taki był ostateczny, to już wam zaspoileruję, <laughs> taki był ostateczny wynik tej interwencji, że po ucieczce tamtych dwóch panów, jak usłyszeli, że policja przyjeżdża, to zostali złapani. Ja pojechałem radiowozem na okazanie i powiedziałem, tak to oni. I potem mój pies był przywiązany do słupa gdzieś tam kilometr czy dwa dalej. I co ciekawe, wyobraźcie sobie, że państwo policjanci mnie zaprosili do radiowozu i mnie odwieźli kawałek dalej. Tam mnie przejął drugi radiowóz i mnie ten drugi radiowóz wolny, nie mający akurat zadań, odwiózł do mojego psa. I było to dla mnie miłe zaskoczenie, że um, jakby tak potraktowali mnie jakby zgłaszającego czy świadka, jak zwać, tak zwać. Um, no i powiem wam tak, też nie zrównuję takiej sytuacji do ogółu, bo są policjanci, którzy um, naprawdę wykonują z pasji i dobrze swoją robotę z narażeniem życia, a są też tacy, którzy to olewają, mają gdzieś innych ludzi, są gburowaci i złośliwi, więc yy, już moja Tośka schodzi na dół po prostu. Dobra, niech będzie, że się jej posłucham. Nie ma żadnych ludzi, to mogę dla was dalej nagrywać. A coś ty znalazła? Jakiś materiał widzę. No i dlatego ja osobiście mam dobre mniemanie o policji i rzucanie takich haseł typu e, wiadomo, na J policję, no to, to jest troszkę przegięcie moim zdaniem i świadczy tylko o tym, że e, ludzie nie chcieliby być w żaden sposób chronieni, bo no nie ma co ukrywać, policja jest od tego, żeby chronić obywateli przed przestępcami, przed e, innymi ludźmi, którzy mogą wyrządzić krzywdę. Jak się wam coś złego stanie, ktoś wam ukradnie coś, będzie miał jest miejsce jakiś ro- rozbój, bijatyka, oszustwo, cokolwiek, co jest złe, to od tego jest policja, żeby wam pomóc się tym zająć i złapać osobę, która to zrobiła, żeby nie powtarzała tego czynu zabronionego. Um, I ja mam dobry odbiór policji, bo tak to ze mną jest, że jak zacznę jeden wątek, to potem przechodzę od razu do kolejnych i się bardzo w tym rozwijam. Ja o policji mam dobre zdanie. E, szczerze mówiąc, e, tych policjantów, których spotykałem u mnie w miejscowości, e, to byli naprawdę policjanci z pasji. Znam jednego, który był wysoko w Wydziale Dochodzeniowo-Śledczym. Wiem, że dalej się rozwodzę, ale no to tak, tak mnie ciekawi, że muszę wam o tym powiedzieć. Poznałem też dwóch z Wydziału Ruchu Drogowego, którzy naprawdę swoje obowiązki bardzo dobrze wykonywali. Byłem świadkiem też, czy tak to nazwijmy, upomnienia, gdy pan wjechał pod prąd i to było na maratonie opolskim i pan wjechał pod prąd i ten policjant właśnie go zatrzymał i no nieźle go krzyczał, więc to też był taki wzór dla mnie, że on nie odpuścił i faktycznie zareagował, bo to było niebezpieczne. Um, I ja o policji sądzę dobrze i niestety, ale masa ludzi jej wręcz nienawidzi, zabijałaby policjantów. I co tutaj musicie wiedzieć? Możecie policji nie lubić, dlatego że wam coś zrobiła, że um, ukarała was mandatem, że um, zawiozła was na komisariat, że siłą was przygniotła do ziemi, ale to są też ludzie i oni wykonują po prostu swoją pracę. To jest ich praca, żeby dbać o bezpieczeństwo i to, co się mm, złego dzieje, to oni to likwidują. Oni za, za, jakby zapobiegają e, przestępstwom, wykroczeniom, czyli tym wszystkim, co jest w prawie opisane i um, możecie za to ich nie lubić, ale oni wykonują po prostu swoją pracę i nie można zapomnieć, że to są ludzie tacy jak my, którzy mają swoje rodziny, potrafią mieć e, dzieci, żony i chcą wrócić po pracy spokojnie do domu, nie chcąc, e, żeby im lub komuś z rodziny stała się krzywda, co niestety w chwili obecnej jest dość mocno widoczne przy ostatnich marszach kobiet i przy mm, Marszu Niepodległości w Warszawie, gdzie agresywnych policjantów rejestrowano na przykład kamerami i e, niby agresywnych, choć według mnie dalej swoją pracę wykonywali tak naprawdę. Są też wyjątki, wiadomo, tak jak wszędzie. No i upubliczniono ich wizerunki albo dane i ich rodziny w tej chwili są zastraszane, są głuche telefony, są sprejowane ich domy. I ja uważam, że to jest bardzo patologiczne działanie, nie powinno mieć ono w ogóle miejsca, bo jeżeli nie chcecie policji, to jedźcie sobie do kraju, gdzie tej policji nie ma i Żyjcie w miejscu, gdzie nikt wam nie pomoże, gdy cokolwiek się wam stanie. Więc no, takie myślenie doprowadzi po prostu do takich niebezpieczeństw i nikt nie będzie miał jak zapewnić nam bezpieczeństwa. Nie ma bezbłędnego ani wzorowego systemu i zawsze będą jednostki, które będą źle coś robiły nie po naszej myśli, wbrew prawu albo nadużywały swojej władzy. No tak już po prostu jest. Człowiek nie jest istotą, która wszystko robi bezbłędnie. Człowiek wręcz uczy się na błędach, więc nie możemy mieć do tego pretensji. Co do policji to już troszkę powiedziałem. Co do księży, to też jest ostatnio bardzo głośne. Tak jak wiecie, księża są zrównywani. Bardzo często się spotykam z tym wśród moich rówieśników, którzy mają około dwudziestu lat, czy potrafią mieć koło piętnastu nawet, że księża, wszyscy księża to pedofile, że kochają małe dzieci. Jan Paweł drugi jest też nazywany pedofilem, najlepiej zrównać go od razu do no, błota po prostu. I e, po pierwsze warto się zapytać, gdzie są jakiekolwiek dowody na to. Jeżeli ktoś tak mówi, to musi być tego świadomy, że przy takich oskarżeniach powinien mieć dowody, które potwierdzą jego słowa. Tak jak mówi się, nie rzucaj słów na wiatr. Takie oskarżenie jest bardzo poważne i nie powinno się rzucać takich słów na wiatr, jeżeli nie ma się na nie potwierdzenia. To się tyczy w sumie każdego człowieka. Od tego są sądy i obowiązuje domniemanie niewinności, czyli taka reguła, która w polskim prawie mówi, że jeżeli komuś się nie udowodni winy, to jest on do czasu orzeczenia sądu traktowany jako osoba niewinna, która nic złego nie zrobiła. Na tym polega domniemanie niewinności i e, według mnie jest to bardzo dobra zasada. E, no i co do księży właśnie, ponieważ ostatnio przez film Siekielskich, Sekielskich, chyba tak jakoś, <laughs> nie pamiętam dokładnie tak czy siak, ale no bardzo popularny i bardzo dużo ludzi go oglądnęło. Ja osobiście nie chciałem i nie oglądnąłem, bo po prostu nie widziałem w tym potrzeby. Um, mówił o pedofilii w kościele, o tym, co się złego dzieje i ja nie mam nic do tego, żeby takie dokumenty powstawały. Dobrze, że jest to piętnowane, bo jest to patologia i e, niezwykłe, niezwykle paskudne przestępstwo, e, paskudny czyn, który powinien być tępiony u, no, we wszystkich środowiskach, niezależnie od wieku.
Um, I dobrze, że tacy księża są karani. Nie chcę w żaden sposób jakiegokolwiek księdza, który się tego dopuścił, chronić. Ale do czego przechodzę? Tak jak temat tego filmiku mówi, nie można zrównywać e, jednostki do całej grupy, bo wtedy można oskarżyć wszystkich, nawet tych niewinnych i tych, którzy z tym nie mają kompletnie nic wspólnego, e, z paskudnymi rzeczami i będą pokrzywdzeni i niesłusznie oskarżeni. Tak samo jak ja znam co najmniej kilkudziesięciu księży, ojców, zakonników, którzy no, są po prostu, jak to się mówi, do rany przyłóż i oddaliby za mnie życie. Tak samo za człowieka, za każdego człowieka, którego spotkają na ulicy i nie można ich zrównywać do jednostek, bo wykryło się po prostu w kościele pedofilii i dlatego nagle wszyscy księża są pedofilią. Fakt, że u księży jest to szczególnie widoczne, dlatego że ksiądz był kiedyś przykładem moralności, dawał ten wzór i jakby totalne przeciwieństwo dawało się jeszcze bardziej ludziom we znaki i było jak czerwona płachta na byka, albo jakbyście popatrzyli na ogromną pol- zaśnieżoną polanę, to byście zobaczyli, um, nie wiem, <laughs> przykładowo, tak głupkowato mówiąc, jakiegoś bizona. No to on by się wam rzucił w oczy, a nie ta polana ogromna, biała, która tam jest. No to na takiej zasadzie e, działa kontrast, czyli po prostu jeżeli jest jakaś osoba, która powinna dawać przykład akurat w tym, a ona w tym totalnie odwrotnie e, zawaliła jakąś sprawę, no to jest to bardzo widoczne i piętnowane przez społeczeństwo. Nie można porównywać jakby całej grupy do jednostki, która coś złego zrobiła. Co wam jeszcze tutaj w sumie mogę dodać? Co do księży właśnie. To, że ta grupa jest piętnowana, z jednej strony rozumiem, a z drugiej strony nie wiem, czemu ludzie wypierają się na Kościół z tego powodu. To nie jest żaden powód, żeby się wypierać na Kościół, ponieważ pedofilia nie istnieje tylko w Kościele, ale jest także i u lekarzy, w szpitalach, jest także wśród domach starości, wśród osób, które same są bezbronne, czyli głównie e, dzieci. O, w domach starości to troszkę za daleko poleciałem. Tam to bardziej gwałty jak już, a nie pedofilia, ale <laughs> tak mi się rzuciło za daleko. Jakby chcę wam pokazać, że nie można zrównywać e, całości do jednostki, bo coś złego zrobiła i ten problem jest na całym świecie. I no to można sobie zadać tak na zakończenie pytanie, czy jeżeli wśród lekarzy są pedofile, pediatrzy pedofile, to czy mamy rezygnować ze szpitala, schodzenia do szpitala i z leczenia się? Takie pytanie Wam pozostawiam. Ja Wam dziękuję za filmik i do zobaczenia. Hej!